Cześć, nazywam się Patryk Czeleń, a ten program to kulisy powstawania oraz pracy profesjonalnego studia pielęgnacji samochodów. Pamiętam, jak ja na początku swojej kariery detailera szukałem wiedzy odnośnie założenia firmy czy budowy warsztatu i niestety mało kto dzielił się tą wiedzą. Informacje były mocno ograniczone i tak naprawdę wszystkiego musiałem się uczyć na własnych błędach. Dlatego postanowiłem stworzyć swój autorski felieton, w którym pokażę Wam, jak wygląda realizacja marzenia o stworzeniu własnego studia z car detailingiem. Zaprezentuję Wam pełny przekrój informacji dotyczący m.in. wyposażenia warsztatu czy nowinek technicznych, ale również z napotkanych problemów oraz ich rozwiązań. Zapraszam do oglądania. Cześć, nazywam się Patryk Czeleń i witam Was w programie Studio Marzeń. Pewnie kilka osób się zdziwi, że gościu ma opowiadać o Studiu Marzeń, o firmie, o budynku, a jest w szczerym polu. Ale powiem Wam, nie jest to bez powodu, dlatego że może z tej perspektywy Wam pokażę. Tam w oddali znajduje się nasz budynek i specjalnie właśnie poszedłem w dal, żeby pokazać Wam z perspektywy, co powstało na elewacji. Poczekajcie, przejedzie samochód, bo pewnie nic nie będzie słychać. W międzyczasie będziemy się udawać w kierunku naszego budynku. Na szczęście ja, patrząc na ten budynek, widzę w pełnej okazałości nowy baner, który powstał na elewacji. Nie wiem, czy będzie widać to jeszcze na kamerze, ale będziemy się coraz bliżej podchodzić do budynku, to pewnie za chwilę już kadr to złapie. Słuchajcie, no taki baner to jest podstawa, jeżeli chodzi o naszą branżę, dlatego że detailing, samo słowo detailing jeszcze nic nikomu nie mówi. Jest to tak niszowa branża, takie odnoszę wrażenie, dlatego postanowiliśmy stworzyć właśnie baner na budynku, który po prostu ukaże troszeczkę pracy, na czym to polega, tak? Myślę, że tego typu grafika na budynku już co nieco wyjaśni ludziom, którzy w ogóle w tej branży nie siedzą, którzy się na tym nie znają, także no sami zobaczcie, możecie dać znać w komentarzu, czy wy jadąc drogą zobaczylibyście taką grafikę, czy wiedzielibyście, czym zajmuje się firma, która się właśnie w ten sposób reklamuje. Zobaczcie. O. Słuchajcie, to jest po prostu zwykły baner reklamowy. Jest on zrobiony w takiej oprawie, która zakrywa oczka, ale przy okazji, jako że baner jest oczkowany, możemy go w każdej chwili łatwo wymienić, po prostu ściągając napinacze i zakładając nowy baner. Także dlatego zdecydowaliśmy się na tego typu baner. Mimo że nie wygląda on aż tak estetycznie jak inne rodzaje reklam, natomiast ułatwi nam to po prostu możliwość zmiany reklamy w przyszłości. Dobra, idziemy powoli do firmy, bo tam też troszeczkę nowych rzeczy się pojawiło.
Słuchajcie, tu jest główne wejście. Zobaczcie, jak ono wygląda. Na razie nie wejdę. Nie będziemy przechodzić przez błoto. Póki co szykujemy się do wykonania wjazdu. Czekamy jeszcze na ostatnie pozwolenie, ale tu już koparka działa, już przygotowują gdzieś tam kruszywo, żeby cały ten podjazd był odpowiednio wytrzymały. Ale na szczęście wymyśliłem sobie patent, żeby przygotować w tylnej części naszego płotu drugą bramę, taką zwykłą, ręczną, właśnie do sytuacji awaryjnych. Nigdy nie wiadomo, kiedy się przyda, a de facto tutaj nie mamy niestety kanalizacji, dlatego będziemy się posiłkować szambem, które się tutaj znajduje. No i de facto szambiarka, która będzie podjeżdżać, no nie musi wjeżdżać główną bramą, nawet jakby samochody stały, to po co mi koparka ma wjeżdżać pod teren i gdzieś tam obok tych samochodów manewrować, skoro może podjechać tu pod bramę, wyciągnąć węże i po prostu sobie odpompować szambo. Także wchodzimy do firmy. Słuchajcie, tam w środku jest mała niespodzianka, kolejny element. De facto zrobiony dokładnie przez tą samą firmę, która robiła baner na elewacji, także będziecie go mogli zobaczyć. Zamknę tylko bramę i mamy, proszę bardzo. Mamy rozdzielenie stref. To, gdzie się teraz znajdujemy, będzie strefą mokrą. Tutaj samochody będą przygotowywane, będą myte, także specjalnie oddzieliliśmy się właśnie kurtyną. No zobaczcie. Kurtyna jest zawieszona na rolkach po to, żeby można właśnie szybko było ją przesuwać i sobie oddzielić te przestrzenie. Chodzi o to, że mamy stanowiska, które mogą pracować niezależnie. Jeżeli pracownik będzie myć samochód, czy to ja, czy ktoś inny będzie polerować inny samochód, nikt nikomu sobie nie będzie przeszkadzać. Ten pył, ta woda, wszystko będzie po prostu zamknięte w tym pomieszczeniu. Także wiecie, przy nakładaniu powłoki ceramicznej czy aplikowaniu folii ochronnej są to ważne rzeczy, żeby jednak ta czystość była zachowana. Dlatego postanowiliśmy właśnie zrobić sobie taką kurtynę. Tak to wygląda. No, jak możecie dostrzec w filmie albo i nie, to Wam pokażę. Mamy już zainstalowane audio. Głośniki już wiszą. Wisi tam też przy okazji kamera, przy okazji wisi jeszcze czujnik ruchu, także w tym rogu akurat trochę tych instalacji jest. Natomiast w każdym narożniku, tutaj, tutaj, tu podejdę jeszcze, mamy zainstalowane głośniki. Zaraz pokażę Wam, jak to całe chodzi, jak to gra. Jest rewelacja, będzie bardzo fajnie się pracowało i dostałem takie opinie, po co Ci aż 8 głośników? Wiecie co, chodzi o to, że możemy słuchać sobie muzyki cicho, a ona będzie po prostu całe pomieszczenie bardzo dobrze rozprzestrzeniała, dlatego nie będzie ona przeszkadzała, bo nie trzeba po prostu ustawiać bardzo głośnego Trybu, ale będzie ją słychać po prostu z każdego miejsca. Po prostu ułatwi nam ona pracę z głośnymi maszynami, na pewno umili nam czas, a że jestem bardzo fanem muzyki, lubię słuchać muzykę, no to to był taki mój punkt obowiązkowy, jako wcześniej określony jako ten punkt marzeń. Także głośniki już mamy z głowy. Dobra, pokazuję Wam wstawkę, jak gra nasz system audio. Poprawiłem trochę fryzurę, bo widziałem, że tam wiatr mnie troszeczkę sponiewierał. Mam nadzieję, że mimo wszystko ze smakiem będziecie patrzeć na ten film. Słuchajcie, jeżeli chodzi o audio, dlatego zdecydowałem się na amplituner Yamahy, bo ma funkcje sieciowe. Jest to dla mnie o tyle ważne, że ułatwia mi to bardzo życie. Wystarczy, że łączę się po Wi-Fi z Spotify właśnie na amplitunerze, bądź sparuję po prostu telefon po Bluetooth z tym amplitunerem. Póki co jeszcze tutaj internetu nie mamy, dlatego lecę z Bluetootha. Pokażę Wam, jak to wygląda w telefonie. Aktualnie mam włączony Spotify, Bluetooth już jest sparowany z amplitunerem. W ten sposób to wygląda. O. Ja robię tylko play i nic więcej. Całe audio już będzie odpalone. Gra zajebiście. Kolejną rzeczą, jaka się pojawiła, są to szafki. Słuchajcie, szafki, co wam będę dużo mówić. Kupiliśmy używane na Allegro, ale są w tak rewelacyjnym stanie. Najprawdopodobniej pochodzą z demontażu jakiegoś biurowca, ale dlaczego się na nie zdecydowałem? Dlatego, że szafki te mają rolety i są zamykane na klucz. Są to szafki niemieckiej firmy VS, z tego co widzę. Natomiast mi nic to nie mówi, ale jakość do mnie przemawia. Tak, mamy aluminiowe roletki, mamy zamykanie na klucz. One co prawda wiszą teoretycznie do góry nogami, bo były przewidziane poziomo. Natomiast ja sobie je zawiesiłem pionowo, po prostu więcej miejsca mi to daje. Mogę sobie pod spód rzucić odkurzacz, czy myjkę ciśnieniową, czy też wózek narzędziowy, tak? Także w ten sposób sobie to wczoraj zamontowałem. W środku dodatkowe półki jeszcze zrobiłem. Generalnie w tych szafkach będą przetrzymywane po prostu ścierki. W detailingu bardzo dużo ścierek używamy, dlatego istotne było dla mnie właśnie miejsce na te mikrofibry. Dlaczego roletka? Czemu niezwykłe szafki po prostu z drzwiczkami?
Po prostu zależało mi na tym, żeby było przestrzennie, tak? Czyli jeżeli bym otwierał drzwiczki, a coś by tu stało, no nie, samochód raczej by tu nie podjechał, ale mimo wszystko mam więcej miejsca, a de facto jako że były to szafki używane, odsprzedawane, no to po prostu były w bardzo fajnej cenie, no i dlatego się na nie zdecydowałem. Roletki ułatwiają nam po prostu pracę, ścierki nie będą się brudziły, nie będą się kurzyły, będą cały czas czyste, łatwo jest się do tego dostać szybko i też efekt, myślę, że na warsztat super, super fajnie to wygląda. Zresztą sami zobaczcie. O. Tych szafek pojawiło się generalnie więcej. Przejdziemy sobie teraz na strefę polerowania. Dobra. Ok. I tutaj mamy kolejną parę. Generalnie ta sama zasada. Jest przygotowane miejsce właśnie pod ten wózek warsztatowy. Obok tutaj jeszcze będzie stół warsztatowy, na który czekamy, żeby go zmontować. Tutaj jeszcze pojawi się jakaś tablica narzędziowa w tym miejscu, ale to będę Wam z czasem oczywiście pokazywać. Kolejną nowością, jaka się pojawiła, niestety obowiązkowa, niestety, w sumie może się kiedyś przydać, mam nadzieję, że nie, ale mimo wszystko są to lampy awaryjne. Takich lamp mamy chyba 10 w firmie. Jest to wytyczna z projektu, dlatego nie mieliśmy, szczerze mówiąc, dużo do powiedzenia, musieliśmy po prostu to wykonać. Niektóre muszą mieć oznaki wyjścia ewakuacyjne, ale to będziemy naklejać dopiero po konsultacji ze strażakami, żeby to miało ręce i nogi, żeby odebrali nam po prostu ten budynek. Także słuchajcie, jeżeli będziecie chcieli zostać na dłużej, do czego Was zachęcam, no to zasubskrybujcie ten kanał, będziecie mogli zobaczyć, czy prowadzenie biznesu w Polsce jest trudne, czy ma to sens, czy jest w ogóle taki biznes rentowny, czy nam się uda, my sami tego nie wiemy. Oczywiście będziemy dokładać wszelkich starań, żeby ten biznes wypalił, żeby to wszystko zarabiało na siebie, bo póki co jest to jedna wielka inwestycja. No ale macie okazję zobaczyć po prostu na żywo tak naprawdę, czy ten biznes będzie dochodowy, czy detailing w Polsce ma sens, czy takie duże przedsięwzięcie, jakim jest budowa studia marzeń w tej branży detailingowej, będzie po prostu rentowna, czy to się wszystko uda. Także zapraszam Was do oglądania, zapraszam do subskrybowania. Jeżeli możesz, podziel się tym filmem znajomym, może kogoś to zainspiruje do realizacji swoich marzeń, swoich celów, do założenia własnej firmy, może niekoniecznie w tej branży, ale mimo wszystko do sprawdzenia się w roli przedsiębiorcy, do zobaczenia, z czym po prostu się je założenie firmy, budowę własnego warsztatu. Także ja Wam pokazuję kolejne nowinki, co powstało, co musiało być i tak dalej. Powstało na pewno monitoring. To jest kwestia, która tutaj musiała być, ale nie z uwagi na przepisy, a z uwagi na nasze bezpieczeństwo, na bezpieczeństwo pracowników. Słuchajcie, nieraz się zdarza sytuacja, w której klient oddaje samochód na warsztat, czy to nawet do studia detailingowego, a gdzieś zauważy później rysę. Często bywa tak, że samochody, które są brudne, po prostu Ten brud maskuje niedoskonałości rysy, czy nawet jakieś głębokie obcierki. Klient, właściciel tego samochodu po prostu może tego nie widzieć i to nie dlatego, że nie patrzy się na samochód, tylko dlatego, że nie był on idealnie czysty, a pewne rzeczy widać dopiero po oczyszczeniu samochodu. Dlatego ten monitoring jest tutaj dosyć ważny, no bo nie będzie sytuacji, w której klient zarzuci nam uszkodzenie jego samochodu w momencie, kiedy on został wyczyszczony i te rysy się po prostu ujawniły, tak? Ja miałem sam osobiście taką sytuację, korzystając z usług z jednej z okolicznych de facto firm detailingowych. Niestety nie udostępnili mi monitoringu i materiału wideo. Nie poczuwali się do odpowiedzialności, ale stanęli na wysokości zadania, samą rysę usunęli, plus dodatkowo wypolerowali cały lakier, żeby nie było niedomówień. Strasznie dbali o swoją opinię, dlatego szacun dla nich za takie podejście do sprawy. Nie powiem Wam, co to za firma była, bo nie chcę po prostu nikomu robić antyreklamy, natomiast wiem, że takie rzeczy mają miejsce, dlatego zabezpieczyliśmy się właśnie monitoringiem. Tam jedna kamera, tu druga kamera, trzecia będzie na strefie wydawki. No tutaj mamy ciemno, dajcie chwilkę, włączę światło.
Także zabezpieczyliśmy się właśnie na wszelkie możliwości.
Kamery już są odpalone, już działają, one sobie cały czas zbierają już materiał. Mimo wszystko pracują tu jeszcze budowlańcy, różne ekipy się tu kręcą, więc trochę wartości już w tym budynku jest, dlatego zabezpieczamy się już prowadząc monitoring. A tym bardziej, że jest zainstalowany, no to już można sobie po prostu chodzić. Jeszcze gdzieś tam mamy do pokończenia instalację, ale już to działa. Zresztą chętnie Wam pokażę. Tutaj jeszcze jest troszeczkę brudno, ale nie szkodzi. Ja Wam tylko pokażę, jaki będzie po prostu obraz. Tutaj będzie nasza menadżerka sobie siedziała, będzie miała cały czas podgląd na żywo na to, co się dzieje na hali, na podwórzu. Dodatkowo jeszcze jedną kamerę musimy zainstalować, bo doszliśmy do wniosku, że tego placu jest za mało, jeżeli chodzi o widok z kamer. No jednak dobrze by było widzieć chociażby numery rejestracyjne samochodów, które tu przyjeżdżają, też dla bezpieczeństwa w razie czego, jakby coś się miało dziać. Także słuchajcie, no myślę, że z tego vloga tyle. Co Wam jeszcze mogę pokazać. Ostatnio walczyliśmy też dosyć długo z montażem tej kuchni. Mamy już całą kuchnię złożoną tak, jak się należy. Pojawił się zlew, pojawiła się bateria. Tu taka maskownica. Nie wiem, dlaczego w ogóle sprzedają te meble takie, wiecie, uniwersalne kuchnie. Tutaj z krótkimi plecami. Mogli te deski po prostu spokojnie wydłużyć.
Tak, żeby cała ta ściana była zakryta, a oni to sprzedają po prostu dotąd i tu jest dziura. No, czy nie wiem, dlaczego to tak sprzedają, no ale zrobiłem sobie po prostu swoją deskę, gdzieś tam złączyłem sobie ją listewką, no i tak to wygląda troszeczkę estetyczniej. Ja wiecie, to są pierdoły, tak naprawdę ktoś pomyśli, po co ci na warsztat, chłopie, takie dupsy. Ale wiecie, no ja jestem detailerem, diabeł tkwi w szczegółach, bardzo dbam o to, żeby wszystkie aspekty w tej firmie były dopieszczone. Robię wiele rzeczy sam. W kolejnym filmie będę starał się Wam pokazać, jak wyglądają koszty budowy takiego studia, albo przynajmniej jej części. Także zapraszam do oglądania. W następnym materiale podzielę się właśnie tego typu kwestiami, no i też zobaczycie mniej więcej, jak to wygląda. Także dziękuję bardzo za oglądanie, zapraszam do obserwowania, do zostawienia subskrypcji i widzimy się w kolejnym materiale. Do zobaczenia, cześć!